Z pierwszego listu świętego Jana Apostoła. To wam oznajmiamy, co było od początku, cośmy usłyszeli o słowie życia, co ujrzeliśmy własnymi oczami, na co patrzyliśmy i czego dotykały nasze ręce. Bo życie objawiło się. Myśmy je widzieli, o nim świadczymy i głosimy wam życie wieczne, które było w Ojcu, a nam zostało objawione. Oznajmiamy wam, cośmy ujrzeli i usłyszeli, abyście i wy mieli współuczestnictwo z nami. A mieć z nami współuczestnictwo znaczy mieć je z Ojcem i z Jego Synem, Jezusem Chrystusem. Piszemy to w tym celu, aby wasza radość była pełna. To wam oznajmiamy, co było od początku. A co było od początku? Od początku był Bóg. Bóg, który tak bardzo ukochał człowieka, że postanowił podzielić się własnym życiem, stwarzając każdego z nas na swój obraz i na swoje podobieństwo. I nawet w momencie, kiedy my odrzuciliśmy Bożą miłość, kiedy wzgardziliśmy Bożą obecnością, popełniając grzech, Bóg nie zgorszył się nami i postanowił, że wyśle nam Odkupiciela, który stał się człowiekiem dla naszego zbawienia, jak mówi Pismo. Chrystus przyszedł nie tylko po to, aby się nam pokazać. Chrystus przyszedł przede wszystkim po to, aby pokazać nam, że Bóg jest z nami. Że w każdej chwili naszego życia, że w każdym momencie, tym dobrym i trudnym, możemy być pewni, że jest ktoś, kto będzie nad nami czuwał, że ten ktoś nas nie opuści, ten ktoś nie zostawi nas w obliczu najgorszych cierpień i najgorszych słabości. To dzisiaj oznajmia nam Bóg i to dzisiaj my również chcemy oznajmić światu, celebrując Boże Narodzenie, celebrując jedno z najpiękniejszych świąt w czasie liturgicznego roku, że Bóg jest i kocha każdego człowieka. Że tak jak jest napisane w tym liście, słyszymy o Nim, bo słyszymy Jego słowo. Możemy także dotknąć Go, przyjmując Komunię Świętą. Możemy być tak blisko Chrystusa, który chce być tak blisko nas. I w tym czasie świąt, gdy przeżywamy czas radości, szczęścia wśród naszych bliskich, czas odpoczynku, Chrystus również pragnie być częścią naszego życia i odpocząć w nas, w naszych sercach. 2000 lat temu nikt nie znalazł się, aby przyjąć Go do siebie. Dzisiaj Chrystus wciąż szuka ludzi, którzy będą otwarci na Jego obecność, na Jego miłość i przyjmą Go do serc, bo tylko tak najlepiej możemy Go przyjąć. Drodzy bracia i siostry, dobrodzieje, przyjaciele naszego sanktuarium, właśnie tego przyjęcia Bożej dzieciny, akceptacji Bożej obecności pragniemy życzyć Wam, ojcowie tutaj pracujący i bracia, pragniemy życzyć Wam, abyście byli otwarci na Chrystusa, który przychodzi nie po to, aby niszczyć nasze życie, nie po to, aby przestawiać nasze życie, tylko po to, aby ubogacać to życie, aby to życie czynić piękniejszym, bo przecież dobro, miłość, szlachetność, cierpliwość, łagodność kojarzą nam się z czymś dobrym, a przecież taki właśnie jest Jezus Chrystus. I tej dobroci, i tej radości, i dobrego zdrowia w czasie tych świąt Bożego Narodzenia i na nadchodzący Nowy Rok życzymy Wam tutaj z domu Matki Bożej, która kocha Was również i nieustannie na Was czeka. Niech wszystkim Wam Bóg błogosławi. Szczęść Boże.